Dziś, siódmego września dwa tysiące dwudziestego czwartego, uda się zdobyć kolejne trzy ważne punkty w walce o Mistrzostwo czwartej Ligi Śląskiej. Z taką nadzieją witam i zapraszam do wspólnego śledzenia przebiegu dzisiejszego meczu przy Krakowskiej osiemdziesiąt pomiędzy Victorią Częstochowa i K S Ruchem Radzionków. Ósma seria spotkań, dwanaście punktów Wiktorii, plasujących drużynę obecnie na szóstej pozycji w tabeli z czterema zwycięstwami i trzema porażkami, a zatem na razie biało-zieloni bezkompromisowi, nie dzieląc punktów w meczach remisowych. Dobre warunki pogodowe wciąż mocno letnie jeszcze tutaj w Częstochowie na stadionie przy Krakowskiej osiemdziesiąt. A my już oczekujemy na pojawienie się zawodników obu ekip, które rozpoczną to spotkanie na placu gry. Za chwilę zostaną oni wyprowadzeni przez arbitrów dzisiejszego spotkania. Arbitrem głównym będzie pan Michał Ficiński, natomiast na liniach będą asystować pan Michał Szreniawa oraz pan Filip Kwiecień ze Śląskiego Związku Piłki Nożnej. Jeśli chodzi o składy jedenaste, które rozpoczną to dzisiejsze spotkanie, to prezentują się one następująco. Victoria Częstochowa zagra w następującym składzie. Artur Kowalczyk z numerem jeden w bramce, Daniel Błędowski z numerem dwa, Karol Tomczyk, kapitan zespołu z numerem pięć, Eryk Krupa z numerem jedenaście, Krystian Przybylski z numerem trzynastym, Michał Włodarek z numerem piętnastym, Marcin Kowalski z numerem siedemnastym, Tobiasz Krawczyk z numerem dwadzieścia trzy, Dawid Jargosz z numerem dwadzieścia, Adrian Błaszkiewicz z numerem dwadzieścia jeden oraz z numerem osiemnastym Mateusz Skibiński. Jeśli chodzi o skład zespołu przyjezdnych K S Ruchu Radzionków, przedstawia się on następująco. Z numerem piątym Fabian Krawczyk, z numerem siódmym Kamil Kopeć, z numerem dziewiątym Oliwier Lazar, z numerem jedenastym Kacper Zalewski, z numerem osiemnastym Szymon Turczyn, z numerem dwudziestym pierwszym Mikołaj Duda, z numerem dwudziestym drugim Bartłomiej Gwiaździński, kapitan zespołu z Radzionkowa, z numerem dwadzieścia trzy Szymon Siwy, z numerem dwadzieścia pięć Tomasz Haramata, z numerem dwadzieścia sześć Michał Szromek oraz w bramce z numerem trzydzieści trzy Dawid Stambuła. Pojawili się już sympatycy przyjezdnych, czyli zespołu z Radzionkowa, zajmują swoje miejsca na stadionie przy ulicy Krakowskiej. Także dosyć licznie przybyli dzisiaj miłośnicy, sympatycy Wiktorii Częstochowa. A zatem wszystko wskazuje na to, że za kilka, dosłownie naście sekund będziemy świadkami początku pierwszego gwizdka w tym spotkaniu. I za chwilę rozpoczniemy to spotkanie.
Ósma seria spotkań. Zakończyły się już trzy spotkania zaplanowane na tą serię rozgrywek. Drugi zespół Rekordu Bielsko-Biała uległ zero do jednego Gwarkowi Tarnowskie Góry. Rozwój Katowice cztery do jednego pokonał Gwarek Ornontowice, a Piast Gliwice, który dziś objął prowadzenie w tabeli, pokonał dwa do jednego drugi zespół Rakowa Częstochowa. Zatem zmiana na pozycji lidera, Piast Gliwice dziewiętnaście punktów i na razie na pozycji numer jeden, tuż za jego plecami z dorobkiem szesnastu punktów drugi zespół Rakowa Częstochowa. Natomiast Biało-Zieloni, czyli Victoria, na razie na pozycji siódmej, ale to wszystko się tutaj może jeszcze zmienić po zakończeniu tego spotkania. I mamy początek spotkania, a zatem Victoria Częstochowa, K S Ruch Radzionków. Rozpoczynamy. Taką nadzieję mają kibice i sztab szkoleniowy zespołu. Eryk Krupa, Błaszkiewicz głową, ale chyba faulował tam obrońcę. I arbiter przerywa akcję. Grająca w biało-zielonych strojach grać szybciej. Jargosz do Krupy. Krupa wypatrzył tam z lewej strony Michała Włodarka, który miał troszeczkę czasu, wykreował sobie wolną przestrzeń. Uderzył, ale piłka trafia w ręce bramkarza z Radzionkowa. Michał Włodarek operujący standardowo gdzieś tam po lewej stronie, ale szeroko z lewej strony uruchamia Brewczyka, który przyspiesza, ale musi uznać tutaj zespołowi gospodarzy. Lazar, Duda i teraz odpowiadają sympatycy z Radzionkowa. Także połowę. Lazar, Gwiaździński, teraz zobaczył Brewczyka, ale ten ma kłopot z rozegraniem, chociaż zagrywa do środka, jest jeszcze tam Kopeć. Poszedł za piłką, dostał dobre podanie w uliczkę. Blisko się zieloni wypychają umiejętnie przeciwnika sprzed pola karnego. I Artur Kowalczyk. Radzionków próbuje to prawą, to lewą stroną tutaj odzyskać piłkę. Teraz przewracany Fabian Brewczyk i żółtą kartkę otrzymuje Tobiasz Krawczyk w tej dziewiętnastej minucie meczu. Chyba faulował tuż przed polem karnym, zaraz zobaczymy. Wszystko na to wskazuje. I się ostrzał bezpośrednio w stronę bramki i trafia w mur. W mur biało-zielonych. Jeszcze tam nieporozumienie. Walka o piłkę wciąż. I Ruch Radzionków miał szansę na zdobycie bramki. Po takim lekkim strzale z półobrotu.
Ostatecznie piłka wybroniona przez Artura Kowalczyka, ale to było pierwsze realne zagrożenie bramki bramkarza z Częstochowy. Siwy, Brewczyk uderzył ładnie, odważnie tutaj. Piłka minęła wprawdzie słupek bramki Artura Kowalczyka. Przybylski, Krawczyk, Skibiński na prawą stronę do Błędowskiego. Błędowski teraz, nie zastanawiając się, wstrzelił piłkę w pole karne. Był tam Marcin Kowalski, ale zareagowali defensorzy zespołu z Radzionkowa, odcinając Marcina Kowalskiego od... I od razu przyspiesza lewym korytarzem i dostaje takie podanie od kapitana zespołu. Michał Włodarek poradził sobie z obrońcą, chociaż wypychany. Jeszcze dośrodkował, był tam Daniel Błędowski. Piłka minęła jednak zawodnika biało-zielonych. Ale to było ciekawe zagranie Michała Włodarka. I teraz Bartłomiej Gwiaździński, kapitan zespołu, wznawia z rzutem za linii bocznej. Strzelona piłka w pole karne, Adrian Błaszkiewicz. Teraz głową Michał Szromek. I intuicyjnie w grze zawodnicy z Radzionkowa. Teraz wysoko do głowy wyskakiwał jeden z graczy w żółto-czarnym stroju. Jeszcze próbował poprawić Kamil, Kamil Kopeć. Ostatecznie jednak rozgrywa z Siwym. Siwy teraz odważnie, ale odchodząca piłka od bramki Artura Kowalczyka opuszcza boisko. A na placu gry pojawia się awizowany Oskar Krawczyk. Przybylski w pole karne, w okolice jedenastki. Błędowski jeszcze tak z pierwszej piłki intuicyjnie uderzył, strzelił właściwie w piłkę w pole karne. Błaszkiewicz teraz uderzył z dwudziestego metra, ładny strzał, zaskakujący dla Dawida Stambuły, bramkarza z Radzionkowa, zespołu z Radzionkowa. Błędowski, operujący teraz czasowo gdzieś na lewej stronie, na lewym skrzydle, pada ofiarą przewinienia. Rozegrana zostanie ta akcja. Krupa ładnie dośrodkował troszeczkę bramkarzowi. Zobaczymy teraz inne rozegranie do Skibińskiego płasko po ziemi. Ten wbija w pole karne, był tam Marcin Kowalski i mamy bramkę na jeden do zera dla Wiktorii. A zatem napoczynają rywala biało-zieloni właściwie w ostatniej minucie pierwszej połowy.
A zatem rozegrany troszeczkę inaczej ten stały fragment gry, wstrzelenie piłki przez Mateusza Skibińskiego bezpośrednio w okolice piątego metra skutkuje zdobyciem bramki przez Wiktorię Częstochowa, który był blisko tam też tej sytuacji, w której wpadła ta bramka. Teraz Tobiasz Krawczyk ma troszeczkę swobody, zobaczymy na lewą stronę do Błędowskiego. Błędowski z pierwszej piłki uderza odważnie i piłka mija słupek, ale brawo znowu za dobrą decyzję Daniela Błędowskiego i dobre zagranie tuż przed meczem. Może gdzieś tam piłka nabierze prędkości uślizgu, teraz odważnie. Kolejny gracz w żółtej koszulce, a tymczasem Mateusz Skibiński zbudowany gdzieś tą poprzednią sytuacją rozpędza Dawida Jargosza, wypychając go jednak, wyganiając tą piłką na lewą stronę. I teraz Daniel Błędowski, znowu penetrująca piłka.
Bardzo dziękujemy klubie, klubowi sportowemu Victoria Częstochowa za zorganizowanie zbiórki i wsparcie nas w działaniach.
Obie ekipy gotowe już do rozpoczęcia tej drugiej połowy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać przez te kolejne co najmniej czterdzieści pięć minut. I mamy gwizdek arbitra, który rozpoczyna tą drugą połowę meczu. I teraz prawą stroną Marcin Kowalski grający szeroko, nietypowo, dośrodkowo w pole karne. Dawid Stambuła. Rozgrywania akcji. Taką mamy nadzieję na te najbliższe czterdzieści minut. Matyja. Teraz Jargosz na prawo zobaczył Marcina Kowalskiego, ten kropnął z pierwszej piłki i gdyby nie interwencja, ofiarna interwencja bramkarza z Radzionkowa, być może mielibyśmy drugą bramkę w tym meczu. Odważna decyzja Marcina Kowalskiego, chyba o to chodzi. Wypatrzył po lewej stronie Szromka, ten przejął piłkę, uderzył lewą nogą i teraz Artur Kowalczyk ofiarnie interweniuje. I jeszcze dobrze Michał Włodarek głową wybija piłkę poza boisko.
A zatem szybka kontra ze strony żółto-czarnych. Michała Włodarka ostatecznie zażegnali niebezpieczeństwo graczy Wiktorii. Teraz wstrzelona piłka i uderzenie głową. Jeszcze walczą o piłkę Błaszkiewicz. Jest tam Kopeć. Przez chwilę miał kontakt z piłką. Brewczyński też chciał na lewą nogę, ale szybko wyekspediowali futbolówkę biało-zieloni. I teraz napędza się akcja prawą stroną. Krawczyk. Krawczyk, który tutaj pojawił się pod koniec pierwszej połowy w pole karne, odważnie uderzył prawą nogą. Znowu Stambuła wybronił tą piłkę, ale mamy wciąż teraz do Brewczyka. Brewczyk, yy, to przepraszam, Zalewski dośrodkował i Artur Kowalczyk po tym dośrodkowaniu łapie piłkę. Z środkiem przegrywają piłkę Radzionkowianie, ale tracą piłkę. Adrian Błaszkiewicz umiejętnie to przeczytał i przechwycił piłkę, roz, rozdysponował ją na prawą stronę do Marcina Kowalskiego. Kowalski odważnie dośrodkowuje, ale łapie piłkę bramkarz z Radzionkowa. I teraz w karnym. Teraz y, ofiarnie powalczył cofnięty gracz z Radzionkowa, Harmata. I wciąż Cidry przy inicjatywie. Odważny strzał. Gry zdarzy się w polu karnym Ruchu. Wstrzelona piłka w pole karne. Interwencji głową przeciwnika. Michał Włodarek już w polu karnym. Do prawej, do lewej strony, do prawej. Jeszcze piętą do Daniela do środka. Przyjął sobie futbolówkę Szromek. I teraz płasko po ziemi. Z trzydziestego metra uderzał gracz z Radzionkowa. Do ruchu, mało wolnych przestrzeni, umiejętnie zagęszczanych przez graczy obu ekip. I czekamy na finałowe rozstrzygnięcia w tym meczu. Teraz odważnie, tutaj jeszcze gracze z Radzionkowa reklamują, ale pogubił się z piłką i traci futbolówkę, a teraz rozpędzała się przez chwilę akcja Radzionkowa i żółtą kartką ukarany zawodnik, który przerywał tą akcję. Na prawo do Małeckiego. Teraz wstrzelona piłka w pole karne i interweniował Artur Kowalczyk. Na tyle niewdzięczna piłka, że musiał taką interwencję tutaj uskutecznić bramkarz z Częstochowy. Teraz znowu próbował przeciąć to podanie gracz z Radzionkowa. Jeszcze tam puściła pole karne. I teraz Daniel Błędowski walczy o piłkę, przewracany. I żółta kartka dla Kacpra Sadlaka za to nieprzepisowe przerywanie akcji. Otworzy ten mecz na nowo.
Jest tam Oskar w tym polu karnym, teraz Marcin Kowalski. Kowalski napędza Adama Matyję, ale wyprzedził go obrońca z Radzionkowa i odzyskuje teraz ambitnie piłkę. Schodzi do prawej strony. Teraz troszeczkę uspokajają grę, szukając koncentracji zawodnicy biało-zielonych. Popatrzmy, prawa strona boiska, dośrodkowanie, jest Adam Matyja, który odegrał klatką piersiową, ładnie uderza. Krystian Przybylski zdobywa bramkę na dwa do zera w osiemdziesiątej trzeciej minucie meczu.
W osiemdziesiątej trzeciej minucie bramkę na dwa do zera strzela Robert Greń.
A strzelcem bramki jest Robert Greń. Gdzieś tam widziałem Krystiana Przybylskiego, ale to oczywiście Robert Greń zdobywcą tej drugiej bramki. Brawa za to uderzenie idealne, celne, prosto do bramki przeciwnika. Marcin Kowalski, Krawczyk. Krawczyk lewą nogą uderza i piłka mija o kilka centymetrów, no co najwyżej kilkanaście, słupek przeciwnik, bramki przeciwnika. Brawo za odważną akcję gracza z Częstochowy, Radzionkowa, i teraz szybciutko próbują zagrać tutaj coś dobrego zawodnicy z Radzionkowa. Śromek uderzał i dobra, znowu interwencja czujnej defensywy zespołu gospodarzy. Zobaczmy, wstrzelona piłka w pole karne. Dobrze interweniował tam bramkarz z Częstochowy, ale mamy też gwizdek arbitra. I przerwana zostaje ta akcja. Sko po ziemi i tracą piłkę. Oskar Krawczyk, zobaczymy z lewej strony, pokazują mu się Adam Matyja, czy dostanie to podanie, zanim spali tą pozycję. Adam Matyja dostaje piłkę w polu karnym, ją przyjmie, przekłada sobie na prawą nogę, uderza i piłka mija o centymetry spojenie słupka z poprzeczką. Dobra decyzja Adama Matyi, dobra akcja, dobre rozporządzenie. O zwycięską piłkę Radzionkowianie. Popatrzmy, Michał Włodarek blokował uderzającego zawodnika z Radzionkowa i piłka opuszcza boisko. A my wyczekujemy już tego końcowego gwizdka w tym meczu. Częstochowy i teraz arbiter kończy to spotkanie, a zatem Victoria Częstochowa po ciekawym, dobrym spotkaniu wygrywa dwa do zera z K S Ruch Radzionków. To wszystko, ja zapraszam oczywiście za dwa tygodnie na kolejną transmisję, tym razem z meczu Wiktorii Częstochowa z drugim zespołem Podbeskidzia Bielsko-Biała.
Kulturalny doping.
Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.
Zapraszamy za dwa tygodnie, dwudziestego pierwszego września na godzinę szesnastą na mecz Wiktorii z drużyną rezerw Podbeskidzia Bielsko-Biała.